Cześć, z tej strony Mariusz. Mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a ja chyba pojechałem za daleko. Mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Za nami czwarta fala pandemii, przed nami chyba piąta. No a ja wciąż nagrywam większość swoich filmów właśnie tak jak w tej chwili kamerą GoPro, gopro siedem Black. I dzisiaj Wam powiem, czy tak naprawdę warto w, w dwutysięcznym, o, proszę bardzo, e, czy w dwa tysiące dwudziestym drugim dalej warto kupić i nagrywać kamerą gopro siedem Black. Także zapraszam na film. No jak widać, nie znajdujemy się w przepięknej Kalifornii, gdzie co roku dosłownie są nagrywane filmy. To właśnie, aby pokazać najnowszy model GoPro. No lecz znajdujemy się niestety, niestety w Polsce. Jest połowa stycznia dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No a ja, jak wcześniej wspominałem, dalej użytkuję gopro siedem Black. I właśnie tak jeszcze wrócę do tej Kalifornii, nawiążę. Zwróćcie uwagę, że jak są wszelkie prezentacje najnowszych modeli, to te wszystkie filmy, obrazy są pokazywane w, z takich miejsc, gdzie jest właśnie piękna, słoneczna pogoda. A właśnie dlaczego? Dlatego, że ta kamera, jak wiemy, czy to jest GoPro siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, te kamery sobie bardzo słabo radzą w słabym oświetleniu, no i właśnie dlatego takie te wszystkie prezentacje mamy, tak powiem, cukierkowe. Tutaj właśnie chyba, chyba GoPro trochę się zatrzymało, bo tak jak można zauważyć, GoPro poszło mocno w stabilizację, e, bo naprawdę między piątką, szóstką a dziesiątką, no to to jest przepaść, jeżeli chodzi o stabilizację. A już właśnie, e, właśnie nagrywanie w ciemniejszych pomieszczeniach, w ciem-, w ciemniejszej aurze praktycznie wiele się nie różni, tak? E, także no, taka ciekawostka, może i nie. Dobra, no tutaj widzę, że już przestało padać, ale dalej jest ponuro i szaro.
Niestety, taka aura, nie jest to Kalifornia. Dobra, postaram się właśnie coś tutaj pokazać, nagrać o tej właśnie GoPro. To naprawdę dobra kamera. Tą kamerkę kupiłem pół roku po premierze, coś koło marca dwa tysiące dziewiętnastego rok i od tego czasu naprawdę e, nic się z nią w ogóle nie działo, tak? Działa tak samo jak od pierwszego dnia. E, były gdzieś tam na forach, na, na różnych, że ta kamera się e, zawiesza. E, I ja miałem tylko raz, e, może ze dwa e, zawiechy, ale po graniu nowej aktualizacji do tej kamery problem jakby właśnie ucichł.
GoPro Hero siedem Black zostało zaprezentowane w dwa tysiące osiemnastym roku i naprawdę było to takie, można powiedzieć, wow, jeżeli chodzi w porównaniu z poprzednikiem, czyli właśnie szóstką, a już podwójne wow, jeżeli chodzi o porównywanie z poprzednim modelem, czyli właśnie GoPro Hero pięć. W tej kwestii, że w siódemce właśnie zaprezentowana po raz pierwszy została ta stabilizacja Hypersmooth, to raz, a dwa jeszcze zostało dodane też właśnie oprócz właśnie timelapse'a, który już był dostępny, nowa funkcja Time Warp. No i względem poprzedników, a już względem GoPro Hero pięć, ten, ten właśnie obraz w siódemce był o wiele, o wiele naprawdę właśnie żywszy i, i bardziej taki kontrastowy niż właśnie miało to miejsce GoPro pięć. GoPro Hero siedem na tą chwilę uważam, że to jest dosyć dobra kamera, tym bardziej w tych pieniądzach, bo na dzień dzisiejszy siódemkę Black możemy kupić już za osiemset złotych, a na przykład nowa dziesiątka kosztuje dwa i pół tysiąca, a jakbym tak naprawdę nagrał właśnie obraz w płaskim profilu GoPro Hero siedem Black i GoPro Hero dziesięć i bym ten obraz właśnie w postprodukcji obrobił i komuś pokazał, no to mało, mało by się ten właśnie obraz właśnie różnił. Nie powiem, w automacie troszeczkę to widać tą różnicę, ale już jak ten obraz jest ustawiony w manualnych ustawieniach GoPro, czyli właśnie w tym płaskim profilu, no to, no to, no to nie masz takiej zbyt wielkiej właśnie różnicy. Tak samo tyczy się to dźwięku, tak? Ja we wszystkich swoich filmach używam mikrofonu i, i przejściówki do GoPro. W tej chwili właśnie jak nagrywam, to też właśnie nagrywam z mikrofonem z Deadcatem, ponieważ ten mikrofon w GoPro z wiatrem sobie nie, niestety nie radzi. No jak większość właśnie takich kamer sportowych, czy nawet takich zwykłych kamer, no niestety bez tego, bez tej osłony mikrofonu przy silniejszym wietrze mamy, właśnie słyszymy te właśnie szumy, trzaski, a to potem tak trochę przy oglądaniu nam delikatnie, można powiedzieć, przeszkadza i właśnie męczy. Ale właśnie od, od ósemki GoPro wprowadziło tak zwane media mody, między innymi właśnie z tym dodatkowym zewnętrznym głośnikiem. Nawet to poprawiało dźwięk, ale to ja w dalszym ciągu mówię, nie poprawi to tak dźwięku jak właśnie przez zewnętrzny mikrofon, jaki jest właśnie taki, nawet jak ja mam zwykłą boję, tak, z deadcatem podłączony do przejściówki i ten dźwięk jest naprawdę, naprawdę dużo lepszy. Wystarczy właśnie dokupić tylko właśnie rameczkę i tą przejścióweczkę, ja może pokażę. To jest właśnie ramka właśnie ulanzi. O, to jest taka, taka rameczka i tu właśnie jest taka przejścióweczka. To jest przejściówka GoPro. Ona będzie nam pasowała od modelu GoPro Hero pięć aż do GoPro Hero dziesięć. Polecam, bo żadne GoPro nie ma takiego dźwięku po podłączeniu właśnie przejścióweczki do jakiegoś właśnie mikrofonu zewnętrznego. Tym bardziej jak mamy silny wiatr, zakładamy na mikrofon deadcata, no i wtedy jest ten efekt dużo, dużo lepszy. Taką, taką, taką właśnie rameczkę, jak tu widzimy, dokupimy praktycznie do każdego modelu GoPro. Na portalach takich typu Allegro czy właśnie AliExpress możemy za kilkadziesiąt złotych dokupić taką właśnie ramkę. To kosztuje przejścióweczka jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych, ale naprawdę jest dużo, dużo lepszy dźwięk niż właśnie w tych mikrofonach, co nam oferuje oryginalnie GoPro. No dobra, ktoś by mógł zapytać się mnie, no ale to dlaczego jeżeli są na rynku GoPro osiem, dziewięć i dziesięć, to nawet sobie nie przeskoczę z tej siódemki na ósemkę. A, a właśnie, a mianowicie dlatego, dlatego, że w ósemce nie zmienię tego. Tak? Ósemka nie, niestety nie posiada wymiennego tego, tego przedniego szkiełka. O, tutaj, tak. W tym modelu jest właśnie ta możliwość, że jak nam się coś stanie z obiektywem, a mi się już stało dwa razy, ponieważ jak byłem w Tatrach i zmieniałem baterię, kamera mi upadła szkiełkiem na dół, szkiełko się pobiło. No ale wtedy też nie miałem szkiełka przy sobie, ale wystarczyło zdjąć, tak, wystarczyło y, tylko to odkręcić, ten y, Tą właśnie rameczkę i kamera nagrywała na samej soczewce, także wszystko się skończyło dobrze, ale jeżeli to by była właśnie GoPro Hero osiem, no niestety dalej bym raczej, znaczy mógłbym nagrywać, ale by było już widoczne te właśnie takie załamanie na filmie, bo obraz by był już taki dosyć zniekształcony. No dobra, teraz właśnie nagrywam z tej kamery GoPro Hero siedem Black. Ustawienia są pełny automat, tak, automatyczne kolory, mikrofon tutaj, znaczy bez mikrofonu, tylko mikrofon jest to, co nam rejestruje GoPro. No i jest włączona stabilizacja, ta właśnie Hypersmooth jeden, pierwsza jaka była tutaj przez GoPro pokazana, zastosowana, nie? I tak to wygląda, cztery K pięćdziesiąt F P S-ów, także widać. Znaczy ja mówię, jak, jak dla mnie to te kolorki są dosyć, dosyć tak mocno nasycone, dlatego ja stosuję ustawienia swoje, tak, profil flat. No i sobie to potem włączam na komputer i sobie koloruję. A teraz właśnie sobie biegniemy i zaraz sobie patrzymy, jak ta stabilizacja nam stabilizuje. No mówię, jak dla mnie wystarczająco. Nie mam powodu właśnie, żeby się przesiadać dla zwykłej stabilizacji, tylko na e, wyższy model. No dobra, teraz pokażę właśnie, jak e, nagrywa zewnętrzny mikrofon. Tym bardziej, że trochę się wiaterek zerwał. No zobaczycie, jaka jest właśnie różnica pomiędzy zwykłym, oryginalnym mikrofonem, który nagrywa GoPro, a zewnętrznym mikrofonem e, właśnie z deadcatem. No dobra, teraz właśnie mam założony dodatkowy mikrofon zewnętrzny z deadcatem, tak. Teraz tutaj wyłączymy sobie kamerę. Yy, dobra, tak, tak to wygląda, tak. To jest właśnie ramka Ulanzi. Ja ją kupiłem na chyba AliExpressie. Mikrofon Boya i tu właśnie deadcat, taki jest zestawik. No i mogę powiedzieć, że daje radę, robi robotę o wiele właśnie tutaj lepszą niż standardowy mikrofon GoPro. Polecam, tak, bo naprawdę jest duża, duża różnica, jak jest założony właśnie mikrofon zewnętrzny z takim właśnie deadcatem, w takie właśnie wieczne dni jest dużo, dużo lepsza różnica pomiędzy oryginalnym tutaj dźwiękiem od GoPro, jaki rejestruje, a dodatkowym zewnętrznym mikrofonem. No dobra, no to dlaczego jak nie ósemka, to nie dziewiątka? Z prostego względu. Ten obraz, który prezentuje GoPro siedem a dziewięć czy dziesięć w tych płaskich profilach typu flat w ustawieniach manualnych, po wrzuceniu do komputera i po nałożeniu właśnie lutu, niewiele się różni od tego, co nam daje ta kamera właśnie GoPro Hero siedem, dlatego zostałem przy siódemce. Wiadomo, dziewiątka, dziesiątka mają mega, mega tą stabilizację Hypersmooth, o wiele, wiele właśnie jest ulepszona. Lecz tak jak już wcześniej powiedziałem, ten Hypersmooth, który był tutaj zaprezentowany w tym modelu po raz pierwszy, jak dla mnie wystarcza, tak? Na moje potrzeby, a używam tej kamery zazwyczaj jak gdzieś jestem w górach, na wakacjach lub, lub właśnie gdzieś tam jestem w pracy, no to ta stabilizacja jest na tyle dobra, że, że nie, nie potrzebuję aż takiej, że tak powiem, presji w sumie nie mam, żebym musiał zmieniać, podążać co roku za najnowszym modelem, bo tutaj trochę GoPro e, jest takim właśnie marketingowcem, tak? Wystawia kupę, kupę właśnie tych filmików ze swoimi właśnie recenzentami, którzy zachwalają co nowy model, że jest nowy model jest zawsze lepszy od poprzedniego, a dwa razy lepszy od przedostatniego i tak, tak jest to w kółko napędzanie właśnie marketingu. Ta kamera jest też doceniana wśród właśnie środowisku droniarzy, dlatego że jest tutaj, mm, można ją łatwo właśnie rozebrać, to raz, a dwa, y, właśnie jest stosowana do dronów F P V, gdzie właśnie tutaj, tutaj właśnie droniarze sobie podpinają tą właśnie kamerkę do swoich wyścigowych dronów, no i sobie właśnie z tą kamerką latają i naprawdę wtedy mają fajne, fajne, fajne ujęcia, fajny obrazek, także naprawdę kamerka jest spoko. Jeszcze właśnie o samej baterii. Bateria wystarcza na jedną godzinę, tak? Wystarcza na jedną godzinę, zaznaczam tylko, żeby kupować oryginalne baterie. A dlaczego? Dlatego, że swojego czasu raz się pokusiłem o takie coś. To jest właśnie bateria Navela. Yy, znaczy inni chwalą, zachwalają. Yy, znaczy tak, powiem tak, w poprzednim aparacie miałem baterię właśnie tej firmy, miałem, miałem ją w Olympusie i naprawdę ta firma do Olympusa produkuje baterię całkiem spoko. Ale właśnie jeżeli chodzi o GoPro, no to już tak nie jest, tak? Bo ta kamera przykładowo Potrafi się wyłączyć przy siedemdziesięciu procentach, już nie wspominając, jak jest jakaś zimniejsza pora roku. Teraz mamy w miarę ciepło, bo jest około ośmiu stopni, ale właśnie jak byłem w górach przy minus dziesięciu, bateria była naładowana w pełni, pokazywało sto, sto procent, lecz gdy ją włożyłem do GoPro, wystarczyło dosłownie na pięć minut, a pokazywało, że zostało dwa procent. Tak? To teraz dam takie porównanie, jak ta kamera nagrywa bez stabilizacji Hypersmooth. Mam teraz ustawioną rozdzielczość dwa przecinek siedem K pięćdziesiąt F P S ów, Super View i ust-, e, ustawione nie na pięćdziesiąt, a na sto F P S ów, czyli tak typowo pod właśnie slow-motion. E, możemy sobie to wtedy trzykrotnie zwolnić, no ale niestety, e, wtedy ujęcia muszą być już, e, robione na jakimś statywie lub na płaskim podłożu, żeby właśnie nie było tego trzęsienia. No bo przy dwa przecinek siedem K, przy stu F P S-ach niestety ta stabilizacja Hypersmooth nie jest tutaj dostępna. W wyższych modelach już to poprawiono, że ta stabilizacja jest właśnie już przy stu F P S-ach przy dwa przecinek siedem K dostępna. A teraz tak dla porównania właśnie przestawiłem kolory już na właśnie manualne, ustawiłem profil właśnie kolorystyczny, nie auto, tylko flat, i potem sobie nałożę na to kolory jakiegoś właśnie luta i wtedy porównamy, jak ten obraz wygląda nagrywany w automacie, a, a jak właśnie wygląda, jak się właśnie użyje tego płaskiego profilu. No i wtedy się już potem nałoży w postprodukcji właśnie jakieś takie kolorki i wtedy według mnie dużo lepiej wygląda niż właśnie to, co nam daje GoPro w oryginale. Od właśnie modelu siedem została wprowadzona jeszcze taka inna nowa funkcja do tej kamery. Właśnie oprócz funkcji timelapsa GoPro zaprezentowało pierwszy raz funkcję Time Warpa. To była taka trochę zmieniona wersja timelapsa. Teraz zaprezentuję, jak to wygląda w tym modelu, gdzie to było pokazane po raz pierwszy.
W tej kamerze jeszcze zastosowano nowy tryb foto, jak właśnie H D R foto. Czasami jak właśnie nie mamy aparatu, to może nam też ta kamerka zastąpić aparat, choć nie do końca, bo uważam, że GoPro e, robi dosyć fajne zdjęcie, ale jak się je odpowiednio wrzuci na właśnie, nie wiem, jakiegoś Lightrooma czy Photoshopa, no to wtedy można sobie fajne mm, efekty z niej wyciągnąć. E, jeszcze tylko dodam, że od, od tego modelu GoPro wprowadziło samowyzwalacz. Nie wiem, czy to będzie widać, ale chyba nie będzie widać. No, powiedzmy, że było widać. E, możemy sobie tutaj właśnie ustawić, tak jak tu teraz ustawiam, na trzy sekundy. I tutaj, i tu właśnie GoPro nam zrobiło fotkę. E, to jest właśnie dosyć fajne, jak, jak sobie chcemy gdzieś tutaj z, z rodzinką sobie zrobić jak, jakieś takie fajniejsze selfie. Ustawiamy sobie na trzy albo na dziesięć sekund samowyzwalacz. No i wtedy sobie nam ta kamerka po trzech albo po sekundach dziesięciu robi zdjęcie. Lecz ja sporadycznie używam tej właśnie kamery do robienia zdjęć. Do zdjęć właśnie mam tutaj właśnie swój aparat, tak? Jak według mnie jest to najlepsza forma robienia zdjęć, czyli właśnie aparatem. GoPro w swoim głównym zamyśle jest stworzona do właśnie takich bardziej dynamicznych ujęć, a przede wszystkim do filmowania w dosyć trudnych warunkach, tak?
I teraz tak na zakończenie. Czy GoPro Hero siedem warto kupić w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym drugim? Jak najbardziej warto, ponieważ pomimo swoich minusów, plusy przewyższają te minusy. Na swój wiek ta kamera jest nadal całkiem, całkiem dobra. W stosunkowo niskich pieniądzach mamy naprawdę duże pole do popisu, bo za jakieś osiemset dziewięćset złotych mamy taką kompletną kamerkę sportową w porównaniu do jakichś innych firm, takich, no można powiedzieć no name. GoPro siedem to jest naprawdę dobra, bardzo dobra kamera. Stabilizacja jest jak dla mnie dobra, wiadomo, ósemka, dziewiątka, dziesiątka mają o wiele lepszą stabilizację, ale zależy kto co potrzebuje. Jeżeli ktoś, komuś zależy bardzo na stabilizacji, no to polecam wyższy model. Wiadomo, wyższy model kosztuje więcej, tu siódemka, jak w moim mniemaniu ma najlepszy stosunek jakości do ceny, bo jak powiedziałem wcześniej, z osiem stówek mamy taką już kompletną sportową kamerę, co możemy w każdej chwili ją sobie odpalić, czy właśnie gdzieś podczepić pod kask do motoru, czy, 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 czy gdzieś na narty, czy właśnie na wyprawy gdzieś tam w góry. Także naprawdę polecam tą kamerkę, pomimo swojego wieku i pomimo tego, że GoPro co roku wpaja nam swoim marketingiem, że każdy następny model jest właśnie lepszy. Tak nie do końca się z tym nie zgodzę, bo właśnie GoPro <laughs> słynie z tego, i nie tylko już GoPro, bo tak samo firma D J I czy, czy, czy właśnie inne firmy napędzają swój właśnie marketing poprzez takie filmy, właśnie między innymi też tu na YouTubie, że w dniu premiery wypuszczają pięćdziesiąt filmów i każdy tą kamerę zachwala, żeby tylko ten właśnie biznes się właśnie kręcił. Taka jest prawda. A pamiętajmy, że kamera ma za zadanie właśnie nagrywać, tak? I GoPro siedem to robi bardzo dobrze i może nad tym zakończę ten film. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.